E, tak, e, grałem w rozgrywkach młodzieżowych na piasku, e, bardzo to lubiłem, wiadomo, e, im ta przygoda z siatkówką się rozwija, tym jest na to trochę mniej czasu, więc e, no niestety porzuciłem e, w większości piasek dla hali, ale ciągle czuję się tutaj dobrze i sprawia mi to dużo przyjemności, kiedy, kiedy możemy przyjechać właśnie na tą letnią ligę. E, no i fajnie, fajnie, że jest taka inicjatywa, fajnie, że na początku sezonu może być trochę rywalizacji, taki przedsmak tego, e, co będzie w sezonie. Wiadomo, e, przepisy są trochę inne, e, atmosfera też jest trochę luźniejsza, ale, ale odpowiadając na pytanie, to bardzo dobrze się czuję i, i dobrze się wszyscy tutaj bawimy. No myślę, że najważniejsze to, żeby było zdrowie, bo tak jak ten wcześniejszy sezon pokazał, e, może iść wszystko dobrze i taki nieszczęśliwy wypadek e, no, sprawia, sprawia sporo kłopotów. E, co do osobistych celów, no chciałbym grać jak najlepiej, e, pokazać się z jak najlepszej strony, zagrać jak najwięcej meczów. E, chciałbym, żebyśmy wspólnie, wspólnie z Lukasem e, jakby prowadzili tą grę, bo uważam, że tak samo on ode mnie, jak ja od niego możemy się wiele nauczyć i, i uważam, że to będzie taki sezon, który, że tak powiem kolokwialnie, razem popchniemy ten wózek. E, A, a co do samego Trefla, tak jak powiedziałeś, bardzo dobrze się czuję. Myślę, że można powiedzieć, że odnalazłem takie swoje miejsce i, i mam nadzieję, że ta współpraca będzie trwała. Także co mogę powiedzieć? No jestem wdzięczny wszystkim, wszystkim z klubu, z miasta, kogo poznałem, bo naprawdę ten, te dwa sezony temu, kiedy przychodziłem, powitali mnie bardzo dobrze i, no i dzięki temu jest tak, jak jest teraz.
Е, тут за дуже тяжко грати. То не, то не є хала, то є пісок. За нас то дуже трудно. Але файний турні, турнір, файна організація. Дзенькуємо за запрошення. То є одна із найліпших ліг світу. То є, я мислю, то є за Баркома bardzo добре грати у плюс лігі. Тому то є супер за нас. Е, ми розпочали тренуватися один тиждень тому. Так, мало тут і добре, пісок, контроль, супер. Е, Це потрапить до плей-оффа, але як то буде, не вім. Конець сезону покаже.
Zacznę od końca w ogóle. Jestem, ciągle to powtarzam, podekscytowany powrotem do Polski po wielu latach spędzonych za granicą. Cieszę się, że jest to Gdańsk, zwłaszcza po tych trzech tygodniach pracy. To nie tylko klub, to nie tylko miasto, ale super grupa chłopaków, która świetnie ze sobą funkcjonuje na tym krótkim dystansie. I ten wyjazd traktujemy zdecydowanie, zdecydowanie jako przetarcie wyjazdowe. Inne spojrzenie również na grupę, nie tylko w sytuacjach meczowych.
I w sumie cieszę się, że mamy taką okazję, a dodatkowo na boisku widać, że chłopcy mocno się starają. Wynik, czy jest najważniejszy? W tym momencie chyba nie, natomiast zawsze element rywalizacji wprowadza w zespole dodatkową motywację i to widać i dzisiaj jest drugi dzień, po tym dniu jestem bardzo zadowolony z tego, co zobaczyłem.